Witamy serdecznie. Dzisiaj...
Witamy. Dobra, jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz. Witamy serdecznie. No to nie, no to...
Aha, no dobra.
Jeszcze raz, no powiedz ja... Dobra. Witamy serdecznie.
Witamy.
Dzisiejszy odcinek wyłącznie dla osób pełnoletnich, dorosłych, także dzieci sio do spania. Zaczynamy.
Dzisiaj świętujemy. Świętujemy nie byle co, bo świętujemy setny odcinek, setny film.
Ding, ding. Ja otwieram, Lidka mówi.
Eee, jest... Eee,
Zrobimy to czym? Dłutem jakimś, nie?
no nie wiem, różne tutaj rzeczy są. Ten film jest filmem setnym na naszym portalu. Istniejemy już trochę czasu yy, i tak naprawdę był czas, że tych filmów było mniej, teraz od nowego roku zaczęło się, zaczął się lepszy czas, jest, jest tego trochę więcej, ale generalnie jak tak spojrzymy w tył, to, to trochę już tutaj się nadziało, że tak powiem.
Trochę się działo. No w tym roku wiadomo, że najważniejsza, największa zmiana to jest ten cały warsztat. Jak widzicie, total, totalny bajzel jeszcze jest wszędzie, ale się to zmienia. To, co tutaj widzicie, no to to wszystko właśnie yy, te najmniejsze elementy staram się jak najszybciej pozawieszać na ścianę, czyli wykorzystać te wszystkie z, yy, powierzchnie, które jeszcze są do, do wykorzystania, żeby sprzątnąć, żeby też nie tracić czasu na szukanie po jakichś kartonach, pudłach, czy chodzeniu do, do starego warsztatu i szukaniu, nie wiem, miarki czy, czy zacisku.
Ja trochę czasu potrzebowałam, żeby w starym warsztacie, w tym małym, yy, domyślić, na, na, musiałam się po prostu nauczyć, gdzie Jarek co chowa. I jak już się nauczyłam, <laughs> to jest nowy warsztat i jest, to jest mnóstwo kartonów właśnie i to jest nieposegregowane, więc ja teraz generalnie jak wchodzę, to nawet nie próbuję szukać, tylko od razu pytam Jarka, bo no wiadomo, że przyjdzie czas na to, że ja będę wiedziała, gdzie tu co leży, bo jest wielki w moją stronę celujesz?
Uwaga. Nie, tak, no, celuję, żeby nie w lampę.
W każdym razie myślę, że będziecie na tyle cierpliwi, żeby, yy, żeby, że dacie nam na wystarczająco dużo czasu, żeby to wszystko tutaj uporządkować, żeby wtedy ruszyć pełną parą. Chociaż myślę, że od stycznia naprawdę nie jest źle. Po samej ilości wpisów. Ja wczoraj e, próbowałam przebrnąć przez... Nie odrabiałam lekcji w sumie przez parę dni i próbowałam przebrnąć przez e, posty związane z konkursem. I muszę powiedzieć, że byłam nieźle zaskoczona e, ilością i waszą reakcją. Bardzo to cieszy. Zapraszamy na więcej oczywiście. Ale bardzo miło.
Tu też od razu przepraszamy, jeśli czasami wydaje się wam, że, że długo na przykład nie odpisujemy, to naprawdę wybaczcie, ale no robimy to faktycznie tylko i wyłącznie we dwójkę.
Nagrywanie filmów, montaż tego wszystkiego, yy, pracę takie tutaj w jakimś warsztacie. No wiadomo, dwójka dzieci, które a, tak, chcą bardzo pomóc i, i wymagają też, wiadomo, że czasu, no musimy się nimi zająć, więc ciężko to wszystko pogodzić, a mimo tego naprawdę w tym roku obiecujemy, że będzie tych rzeczy dużo, dużo więcej niż w, niż w poprzednim.
Chcą bardzo pomóc. A tym bardziej, że wszystko staramy się, żeby wszystko, znaczy staramy się, tak jest, że wszystko u nas na portalu jest nasze własne, czyli
Co też nas na pewno wyróżnia, jak zobaczycie y, jakieś, nie wiem, działania innych firm, czy, y, czy, czy ludzi na, powiedzmy nawet na, na, na Facebooku, to są to przeklejane jakieś informacje, fotografie y, z innych portali. Dla mnie to jest niepojęte. No, pokazywanie i chwalenie się, a zobaczcie jakieś tam zdjęcie, bez sensu. To co, to, co widzicie u nas na Domidrewno, to jest stuprocentowo nasze, autorskie i, i to nas cieszy, no bo to
i to nie to, że się tu chcemy przechwalać, tylko tyle, że, znaczy no cieszy wiadomo i chwalimy się tym tak po cichu, ale to po prostu wymaga... Ja robię zdjęcia, ostatnio przygotowywałam zdjęcia do artykułu, który się za chwilę pojawi, tak naprawdę ja te zdjęcia na karcie albo zrzucam do komputera, albo daję po prostu kartę Jarkowi i on niestety potem tą każdą rzecz musi wziąć w rękę. Nawet przed wypuszczeniem filmu to się wydaje tak enter, ale to tak nie jest. Opisanie tego wszystkiego to naprawdę... Ale nie będziemy zrzędzić, bo nie o to chodzi. Świętujemy.
świętujemy.
Moje gratulacje, Jarek, oczywiście, bo to twoje dziecko.
Moje, moje gratulacje, Litko.
I wasze gratulacje, że, że wytrwaliście z nami tyle czasu i że przymrużaliście czasami oko na jakieś takie niedociągnięcia. Mój pierwszy odcinek o modrzewiu po prostu.
Ja piję.
<laughs> Ale, ale generalnie teraz już chyba będzie z górki, że mamy teraz takie grono odbiorców, które nie stara się rzucać nam kłód pod nogi, tylko raczej stara się e, nam pomagać tak naprawdę przy tym wszystkim. E, z tego co pamiętam, bo, bo ja oczywiście chaotycznie mówię o wszystkim, ale mówiliśmy, mieliśmy powiedzieć też o sklepie e, internetowym.
Tak, bo, bo wiele ludzi pyta się nas i męczy, kiedy sklep, kiedy sklep Domidrewno. To nie jest taka prosta sprawa. Jeśli ktoś prowadził jakiś sklep internetowy, wie, że to no, kolejna rzecz, którą, o którą trzeba było naprawdę dbać, żeby e, zaczęła działać. I mamy tu jeszcze inną propozycję. Zobaczymy, jak się to spisze. E, postaramy się od sklepów czy od producentów, e, jakby, jakby to powiedzieć, <laughs> wywalczyć jakieś zniżki wyłącznie, takie naprawdę ekskluzyw dla Domidrewno. I tutaj setny odcinek i myślę, że też od razu pierwsza niespodzianka. Pierwszy taki, tak, taki właśnie, taki upust, taka duża zniżka będzie już dzisiaj pod wpisem właśnie tym, który właśnie robimy. Także zapraszamy do skorzystania. Mam nadzieję, że
No, że niektórzy zainteresowani będą zadowoleni, bo to...
Tak jest, no bo co ważne, właśnie to będą takie rzeczy wyłącznie na Domidrewno. Upusty, których na pewno nigdzie nie dostaniecie. Takie.
A miłe jest to też, że do wielu drzwi, do których zastukaliśmy, yy, że wiele drzwi, do których zastukaliśmy, otwarło się chętnie na współpracę i to nie jest tak, że a, nie, nie ma mowy, nie, a my nic z tego nie będziemy mieć, a w ogóle nie. Bardzo byliśmy miło, mile zaskoczeni i, i stąd też już właśnie ten... Dobra, nie będę mówić, będzie wpis, będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Tak, no właśnie to, to, to słowo Domidrewno zaczyna faktycznie otwierać pewne drzwi. I wy również z tych drzwi mam nadzieję, że skorzystacie otwartych. O, koza się odzywa.
Yy, jeszcze mieliśmy powiedzieć też o tym, że, bo to żeśmy w sumie już chyba mówili w zeszłym roku, jak był półmetek, yy, czy jak rok działalności, wspominaliśmy o tym, żeby spróbować live poprowadzić.
E, tak jest, live. Tutaj spróbuję, spróbuję jeszcze właśnie, nie, nie testowałem tak na naprawdę tego internetu tutaj w warsztacie. Zobaczymy, jak to wyjdzie i spróbujemy właśnie zrobić w końcu jakieś spotkanie live z wami, żeby e, zwiększyć po prostu interakcję, czyli my na żywo, jeśli ktoś będzie miał e, chęć dołączyć się również na żywo z kamerą, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ja jestem taka ciekawa, po prostu ja nigdy nie uczestniczyłam w czymś takim i jestem...
A jak ktoś poprosi, żebyś, nie wiem, zrobiła,
Ale to ja mówiłam, że ja tu tylko sprzątam. Nie, nie, ja zaraz te kieliszki umyję. Nie, myślę, że to będzie ciekawe doświadczenie i myślę, że też, że będą osoby chętne, które, które z nami wejdą w dialog, będą chciały wejść.
zapraszamy już dzisiaj.
I nie ma co przedłużać, bo tu trzeba się zabrać.
I to wszystko chyba, nie wiem. sto pierwszy, sto pierwszy film, słuchajcie, już czeka w kolejce, także musimy nagrać ten setny i, i zaraz emisja kolejnego. Także
Tak więc jeszcze raz wszystkiego dobrego i zostańcie z nami jak najdłużej.
do zobaczenia. Ciach.